Układ ręcznego otwierania umożliwia manualne otwarcie elektrozaworu w przypadku braku napięcia zasilającego. Przeznaczony jest do zaworów elektromagnetycznych normalnie zamkniętych typu E V dwieście dwadzieścia B piętnaście pięćdziesiąt oraz E V dwieście dwadzieścia B sześćdziesiąt pięć sto. Układ ten wykonany jest ze stali nierdzewnej i wyposażony w dźwignię z oznaczeniem położenia. Umożliwia on szybkie, łatwe i pełne otwarcie zaworu w przypadku braku napięcia zasilającego. Wystarczy jedynie dźwignię zmiany położenia przekręcić w pozycję Open. W pozycji Close układ pozostaje nieaktywny. W pudełku zestawu o numerze katalogowym zero trzydzieści dwa U siedemdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt znajduje się kompletny i złożony układ, w skład którego wchodzą trzy o-ringi uszczelniające, korpus układu z dźwignią zmiany położenia, zwora, tuleja zwory, cztery długie śruby montażowe, nakrętki pomocnicze, które po wykonaniu montażu należy usunąć. Zawory elektromagnetyczne typu E V dwieście dwadzieścia B z przyłączem kołnierzowym D N sześćdziesiąt pięć, D N osiemdziesiąt i D N sto dostarczone są w dwóch elementach. W zestawie znajduje się korpus zaworu oraz płytka z zamontowaną tuleją i zworą typu N C. Aby zamontować układ ręcznego otwierania, należy w pierwszej kolejności zdemontować tuleję N C. W tym celu odkręcamy cztery śruby typu Torx wkrętakiem T piętnaście, zdejmujemy o-ring uszczelniający, następnie montujemy uszczelkę o przekroju prostokątnym, mały o-ring, korpus układu ręcznego otwierania, o-ring uszczelniający, tuleję N C ze zworą.
To ważne, tylko że inne, prawda? sześć dwa to tysiąc, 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 dwa, dwa, a trzy, cztery, sześć, tak?
Tak zamontowany układ przykręcamy czterema długimi śrubami Torx. Ostatnią czynnością jest montaż płytki zaworu na korpusie. W tym celu przykręcamy płytkę przy pomocy śrub imbusowych, zwracając uwagę na centralne położenie otworu w płytce sprężyny. Dzięki tak zamontowanemu zestawowi mamy możliwość ręcznego otwarcia elektrozaworu w przypadku braku napięcia zasilającego na cewce. Wystarczy jedynie dźwignię zmiany położenia przekręcić w pozycję Open. W pozycji Close układ pozostaje nieaktywny.
Aby zamontować układ ręcznego otwierania na zaworze E V dwieście dwadzieścia B piętnaście pięćdziesiąt należy odkręcić tuleję N C. Tak jak w przypadku zaworów kołnierzowych, odkręcamy cztery śruby Torx. Zdejmujemy o-ring uszczelniający. Zakładamy uszczelkę o przekroju prostokątnym. Mały o-ring. W międzyczasie przygotowujemy zestaw N C, wkładając zworę w tuleję. Montujemy korpus układu ręcznego otwierania, o-ring uszczelniający oraz wcześniej przygotowaną tuleję ze zworem. Tak zamontowany układ przykręcamy czterema długimi śrubami Torx. Aby ręcznie otworzyć elektrozawór, dźwignię wystarczy przekręcić w pozycję Open.